Raz, dwa, trzy. Zaczynamy. Witajcie, moi drodzy. Tak jak na obrazku, może nie jestem najmądrzejszy, ale nadrabiam uporem. Ten filmik jest poniekąd odpowiedzią na, na kilka produkcji, zarówno hura optymistycznych, jeżeli chodzi o metale szlachetne, jak i hura pesymistycznych, bo jest grupa osób, która usilnie namawia mnie do zakupów inwestycji tak zwanych, ale jest też grupa twórców, którzy usilnie chcą mi zobrzydzić życie i powiedzieć, że oni wiedzą lepiej, co dla mnie jest najlepsze. Więc pogadajmy chwilę o tym, co tutaj się na tym naszym wspaniałym rynku metali szlachetnych dzieje. Ale z perspektywy nie inwestora, nie gościa, który jest akademicką, no, inaczej, posługuje się pewnymi akademickimi spostrzeżeniami, analizuje historię od tysiąc pięćsetnego roku, jak to złoto nie przechowuje swojej wartości. E, pogadajmy o życiu, które znamy, które rozumiemy i które jesteśmy w stanie sobie przewidzieć w najbliższej możliwej przyszłości, czyli rok, dwa, być może jesteśmy w stanie sobie wyobrazić naszą przyszłość, albo zakładamy, że, że taka ona będzie w wieku emerytalnym, do którego wszyscy zmierzamy. Ja mam jeszcze dwadzieścia dwadzieścia pięć lat do tego okresu, ale też możemy sobie wyobrażać przyszłość naszych dzieci czy następnych pokoleń. Jakbyśmy my chcieli, będąc dziś w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, widzieć ich przyszłość, zapewnić im jakieś bezpieczeństwo, dać jakieś podstawy. I o tym będzie tak naprawdę ten film, bo to, co tutaj widzicie, to jest kilka atrybutów, rzeczy, które kupiłem wcześniej, to, to już było wcześniej pokazywane na filmie, to są jakieś tam nowości i dwie złote monetki, które też kupiłem nie tak dawno. Pogadajmy o tym na spokojnie. Po pierwsze, dużo się teraz mówi, że srebra zacznie brakować. No, tutaj muszę potwierdzić, że srebra nie brakuje. Srebra nawet zrobiło się za dużo. Na rynku oczywiście metali fizycznych. E, powiecie za chwilę, co ty pieprzysz, chłopaku? Hmm, mamy deficyty. Deficyty są wykazane w raportach Silver Institute, natomiast deficyty są od jakiegoś czasu.
Spójrzcie proszę na rynek wtórny. Przynajmniej ja patrzę na, na rynek polski. To, co się wydarzyło, jeżeli chodzi o wybicie tej ceny giełdowej, ceny spot do dwudziestu siedmiu, do dwudziestu ośmiu dolarów, ceny skupu w pewnym momencie monet bulionowych, najprostszych, sięgały stu dwudziestu ośmiu złotych za uncję, po czym bardzo szybko zostały zredukowane do stu piętnastu. Co się wydarzyło? No, no, wydarzyło się to, że sporo osób ruszyło e, się skaszować. Spowodowało to za dużo materiału, który dealer miałby od nas odkupić, w związku z czym e, najprostszą metodą, jeżeli chodzi o, o skup u dealera, jest obniżenie po prostu ceny zakupu. Co to dowodzi? No, no, to dowodzi po prostu prostych praw e, wolnego rynku, popytu i podaży. Jeżeli podaż wybiła na popyt, no to siłą rzeczy cena idzie w dół. Bardzo prosta matematyka, bardzo prosta zależność. Tak więc tego srebra, uwierzcie mi, nie brakuje. Potwierdza się to też na giełdzie, która się odbyła w Warszawie, giełda kolekcjonerska dosłownie tydzień, dwa tygodnie temu. Srebro inwestycyjne lub srebro też obiegowe było w każdym rozmiarze, w każdej frakcji, czy to junk silver, który tutaj też udało mi się coś fajnego kupić. Niekoniecznie jest to rozsądne finansowo, natomiast traktuję to jako pamiątkę z tych targów, żeby nie wracać z pustymi rękami. Ale też w postaci monet bulionowych, czy to kolekcjonerskich, takie jak macie tutaj, nie wiem, słonika, kokabury, inne tego typu historie, czy, czy monet powiedzmy bulionowych, bo bardzo, bardzo dużo na jednym stanowisku była taka kupka wysypana pięćdziesięciofrankówek. Były też pięciofrankówki, dziesięciofrankówki w dość dużych ilościach. Widziałem monety bulionowe, tak więc tego srebra naprawdę nie brakuje. Ceny, ceny jak to giełdowe, no troszeczkę wyższe niż w, u dealera, czy takim na rynku wtórnym, typu licytacje, czy, czy, czy kup teraz gdzieś na grupach facebookowych, ale e, powiedzmy, że normalne, normalne w warunkach giełdy, gdzie, gdzie możemy sobie ponegocjować. E, pamiętajcie też, że ci wystawcy muszą ponieść jakieś koszty, czy to czasu, czy to wykupu mm, miejsca. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że mm, naprawdę dajmy sobie trochę na luz. Nie traktujmy tych zakupów, przynajmniej ja nie traktuję. Czy wy w ten sam sposób podchodzicie, tego nie wiem. Zachęcam do takiego trochę szlablowania. E, uświadamiania sobie po co, po co to robisz. Ja to robię po to, żeby na przykład nie pozbyć się zbyt szybko gotówki.
Nawet jeżeli nie pokonuję inflacji, to, to mam to gdzieś, bo wiem, że gdybym na przykład te, nie wiem, dziesięć monet, to jest tysiąc złotych powiedzmy w kruszcu, miał na koncie, to dużo łatwiej mi jest wydać te tysiąc złotych z konta na jakieś pierdółki typu, nie wiem, dobry obiad w restauracji, jakiś gadżet, jakąś zachciankę. Oczywiście te rzeczy też są w życiu potrzebne i też trzeba zachować zdrowy balans. Natomiast wiem, że jak zapakuję to w srebro, które może nie jest najlepszym mm, aktywem do inwestycji, no tam koledzy pokazywali, że w perspektywie dziesięciu do dwudziestu lat przegrywa z innymi indeksami typu giełda czy, czy, na, czy nawet złoto. To i tak sprawia mi to w jakiś sposób radość. Słuchajcie, rozmiar w tym przypadku ma znaczenie. Trzymając uncjową monetę w dłoni na pewno odczuwamy wagę, co się prze-, przekłada na, na poczucie jej wartości. Bo trzymając jakiegoś malucha ze złota, no to jest on taki trochę, hmm, powiedzmy, rozczarowujący, jeżeli chodzi o, o wagę. Tu jest powiedzmy tysiąc pięćset złotych, tak, w takiej małej monetce, tysiąc sześćset w zależności od tego, od, od ceny skupu. Natomiast no, rozczarowuje pod względem trzymania tego w ręku i to trzeba mieć po prostu świadomość, że, że to jest ze złota. Muszę odszczekać jedną rzecz, bo o ile byłem fanem srebra i dalej nim pozostanę, natomiast moja ekspozycja w tej chwili na apetyt na zakupowy na srebro zdecydowanie osłabł ze względu na cenę. Cena moim zdaniem w tej chwili te sto trzydzieści czy, czy okolice stu trzydziestu złotych to jest za drogo. Być może ta cena się utrzyma przez kolejny rok czy dwa i wtedy będzie ceną normalną. Natomiast pamiętając możliwość zakupu poniżej stu dziesięciu złotych, daję sobie na wstrzymanie. Mam tego towaru na tyle, że, że jest on powiedzmy wystarczający. E, srebro obiegowe, które też można sobie kupować, no nie jest najlepszym sposobem na inwestycje, jeżeli myślimy o szybkiej odsprzedaży. To jest bardziej zabawa. To jest bardziej coś, co możemy sobie kupić przy okazji. Gdzieś pojechaliśmy sobie na, na jakąś giełdę staroci. Coś nam wpadło w oko. Oczywiście płacimy trochę drożej niż uncja zwykłego kruszcu w postaci monety bulionowej, ale jest to dość przyjemne do takiego okazjonalnego kupowania. Monety kolekcjonerskie lub z większą premią Też mają dawać nam frajdę. Flipowanie, flipowanie wcale nie jest takie proste i wcale nie pokonuje nam, nie wiem, zwykłej, prostej inwestycji, bo wymaga czasu. Jeżeli mamy, to już powtarzałem wielokrotnie, prosty produkt, naprawdę nie musimy się nim jakoś specjalnie przejmować. Jeżeli jest zapotrzebowanie, bardzo szybko to upłynnimy. Na rynku kolekcjonerskim, no tutaj wymaga czasu, determinacji i e, zaangażowania. Co się u mnie zmieniło? Zmieniło się podejście do złota. Dalej wierzę w srebro, dalej myślę, że to jest materiał przyszłości, którego zapotrzebowanie i zastosowanie nie będzie maleć. Dalej będzie potrzebne, dalej będzie takim metalem na, na granicy metalu przemysłowego i monetarnego. Dalej będzie potrzebne. Tutaj wszyscy mówią o elektrycznych samochodach, panelach fotowoltaicznych, ale zapominamy o medycynie, o tym, że srebro jest antybakteryjne, że jest stosowane właśnie w medycynie estetycznej, w, w plastrach na oparzenia, które przyspieszają gojenie i tym podobnych historiach. Jest też fantastycznym metalem spawalniczym. Tutaj się troszeczkę pobawię w futurologię, natomiast myśląc o perspektywie kolejnych pięćdziesięciu czy stu lat, jeżeli nastąpi jakaś rewolucja technologiczna, to będziemy podbijać kosmos. I raczej w takich warunkach będziemy wykorzystywać metal, który jest metalem szlachetnym, a nie zamiennikiem. Ale to jest futurologia, to jest fantastyka, równie dobrze może A I wymyślić nam jakiś stop czegoś czymś, co pokona naturę. Tego nie wiem. Zobaczymy. Złoto. Złoto yy, pojawiło się u mnie z początkiem tego roku i powiem, że miałem dość dużego farta. Nie analizowałem, bo wtedy złoto oscylowało w granicach poniżej dwóch tysięcy dolarów za, za uncję. Wszyscy mówili, że drogo, że drogo. Mówię, pomyślałem sobie w ten sposób, że będzie drożej czy będzie taniej, dużo nie ryzykuję, bo zaryzykowałem e, trzy tysiące dwieście powiedzmy złotych, bo kupowałem w granicach tysiąca sześciuset złotych za e, dwudziestofrankówki. I wydarzyło się to, co się wydarzyło. Mieliśmy mały rajd na złocie. Postanowiłem też skorzystać z promocji, która obowiązywała na, na dwudziestofrankówki. E, też kupiłem w kwocie chyba poniżej tysiąca ośmiuset złotych, tysiąc siedemset z hakiem, tysiąc dwadzieścia, tysiąc trzydzieści, nie pamiętam. Nie ma to absolutnie znaczenia, bo Jak zobaczycie sobie na wykresy, no złoto będzie w tym trendzie wzrostowym. Natomiast skorygowane o, o inflację w długiej perspektywie czasu typu dwadzieścia trzydzieści lat, to ono po prostu zmierzy, będzie nam zbiegało do zera, czyli do wartości nabywczej utrzymanej w czasie i to tak naprawdę o to chodzi. Te monetki przyjechały do mnie właśnie w kwadrumach. Ciekawe, bo e, ja ich nie przekładałem, ktoś po prostu chciał o nie zadbać, natomiast to jest zwykły mm, bulion inwestycyjny. Nie ma się co tutaj nad nim jakoś za bardzo e, znęcać, ani wyjątkowo o niego dbać. Oczywiście e, niezniszczone, ładnie zachowane, bardziej przemawiają, natomiast nie jest to żaden numizmat, o który należałoby jakoś mega super zadbać. Wracając do moich planów. Na pewno odpuszczam na jakiś czas zakup srebra w postaci monet bulionowych, tych takich najbardziej popularnych, czyli u mnie to jest liść klonu i, i Brytania. E, okazjonalnie pewnie będę sobie uzupełniał po jednej, dwie sztuce coś, co mi sprawia frajdę. A jeżeli bym musiał, miał ochotę kupować e, metale szlachetne, to raczej będę się kierował w stosunku, w kierunku złota. Padło też na jednym z filmów e, mojego ulubieńca stwierdzenie, po co tym bankom centralnym złoto, bo złoto jest tylko biżuterią i oni się po prostu bawią w biżuterię. No, moim zdaniem złoto jest właśnie po to, że w momencie, kiedy szykujesz się do wojny, to mm, twoje aktywa mogą zostać zablokowane, a złoto jest uniwersalne. Tak więc obawiam się, że, że Chiny coś szykują, ale to są tylko moje jakieś prywatne przemyślenia, jeżeli chodzi o Tajwan, w związku z czym oprócz tego, że tam jest spory kryzys gospodarczy, jeżeli chodzi o, znaczy kryzys gospodarczy. Chińczycy mają swoje problemy, jeżeli chodzi o, o bogactwo takie prywatne i, i najlepszym zabezpieczeniem stwierdzili jest kruszec. Swoją drogą Bank Centralny Chin skupuje złoto. Tak jak powiedziałem, złoto jest potrzebne po to, żeby nakarmić armię. Bo w momencie, kiedy wybucha konflikt, no to aktywa, lokalna, lokalna waluta przestaje, może być przestać akceptowalna, być akceptowalna na, na rynkach międzynarodowych, a złoto, złoto zawsze ktoś kupi. Tak więc idąc tym tropem, zostawiając was z myślą, złoto zawsze ktoś kupi, bo jest po prostu rozpoznawalne, wpisane w nasze D N A kulturowe. W dłuższym terminie myślę, że będę pomalutku odchodził, zatrzymał się, no inaczej, w dłuższym terminie na pewno zatrzymam się na, na osiągnięciu pewnego srebrnego limitu, a później sukcesywnie, mm, delikatnie przez dwa trzy miesiące oszczędzał do dobicia do, do jakiegoś małego frakcyjnego złota. Mm, taki jest plan. Tyle ode mnie, musiałem sobie pogadać dzisiaj, e, trochę dłużej. Trzymajcie się, róbcie swoje rzeczy, mm, w swoim tempie, w, we właściwym kierunku, taki, który jest dla was dobry, niekoniecznie, e, podążajcie tym, co, za, za tym, co ja mówię, czy, czy inni twórcy. Mm, warto wysłuchać, ale też przede wszystkim warto wyciągnąć swoje wnioski i iść swoją drogą. Tyle ode mnie, trzymajcie się ciepło. Hej.